Czy mógłby pan nam powiedzieć, jakie zawody sportowe dzisiaj odbywają się na Ośrodku Wielkopolska w Rudnie?
Dzisiaj to już trzecia impreza. Jest to Spartakiada w ramach obozowej akcji letniej, którą organizuje w ośrodku w Rudnie Z S M P i Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan. W ramach letniego wypoczynku tutaj na ośrodku w czasie tegorocznych wakacji będzie wypoczywać ponad dwa tysiące dzieci i młodzieży właściwie z terenu całej Polski, ale głównie jednak z terenu Wielkopolski. W końcowym czasie ferii będzie również około pięćset osób w ramach programu rządowego, który realizowany jest wspólnie z Kuratorium Oświaty dla dzieci z rodzin ubogich i e, również z rodzin bezrobotnych. E, Na tym turnusie, który właśnie odbywa się impreza, e, jest turnus rehabilitacyjny organizowany przez Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan, e, dalej sportowe wakacje dla liderów uczniowskich klubów sportowych oraz obozy z nauką jazdy konnej i obozy rekreacyjno-sportowe z nauką pływania. Jak wspomniałem, stowarzyszenie organizuje to już po raz czwarty rok z rzędu. Oprócz właśnie wakacji w postaci kolonii, obozów, organizujemy również wakacje w miejscu zamieszkania. tysiąc dwieście dzieci wypoczywa właśnie w tej formule. Jest to współpraca samorządu powiatowego i gminnego oraz naszego stowarzyszenia. Chciałbym podkreślić, że właśnie tutaj w tym ośrodku, w ośrodku młodzieżowym, długoletnia tradycja, a jeśli chodzi o Spartakiadę, to czwarty rok z rzędu właśnie każdy turnus jakby kończy się taką akcentem sportowym. Chodzi o wspólną zabawę, wspólną zabawę, w której sprawdzają się również i wychowawcy, ale i również uczestnicy tychże obozów, bo na przykład uczestnicy uczniowskich klubów sportowych będący tutaj na obozach, oni właśnie między innymi współorganizują tą imprezę. Także dla nich jest to sprawdzian tego, czego nauczyli się w czasie dwóch tygodni tutaj na obozie.
Od pana Ochotnego dowiedzieliśmy się i właśnie przed chwileczką od pana, że taka impreza, taka spartakiada odbywa się co roku. Czy co roku pan poseł tutaj y, przebywa razem z dziećmi?
Co roku odbywa się na każdym turnusie, także przynajmniej cztery pięć razy właśnie w czasie wakacji. Staram się być na każdym właśnie tej imprezie. Na początku, dwa trzy lata temu, wszystkie te imprezy prowadziłem osobiście, teraz mi czasu nie starcza, ale staram się oczywiście tutaj być, dlatego że przede wszystkim jako szef Sejmowej Komisji Kultury Fizycznej i Turystyki chciałbym zobaczyć na miejscu, czy na przykład pomoc urzędu w zakresie sportowych wakacji jest w sposób właściwy wykorzystana, czy to, co robią samorządy wspólnie z środkami z pomocy społecznej, zdaje egzamin. No i, i po trzecie, również jako szef Stowarzyszenia Młodych Wielkopolan, a więc organizator, Wypada tutaj z dzieciakami być. Chcę również podkreślić dobrą współpracę z samorządem lokalnym, czyli zarówno z miastem i gminą Wolsztyn, jak i w tej chwili powiatem. Wspólnie z panem wicestarostą, panem Piaskiem mam zaszczyt funkcjonować we władzach Wielkopolskiego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. W najbliższym czasie odbędzie się tutaj wyjazdowe posiedzenie Wielkopolskiego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. Część z tych osób będzie miała możliwość uczestniczenia w uroczystości oddania do użytku hali sportowej w Kłębłowie. Osobiście jako radny również Sejmiku Wielkopolskiego zabiegałem, aby na przyszły rok, i to zostało uczynione, została wpisana ta inwestycja, to jest hala sportowa tutaj w Świętnie i środki na nią właśnie na dwutysięczny rok są zaprogramowane z dopłat do gier liczbowych i sądzę, że dwutysięczny rok będzie tym rokiem, w którym ta inwestycja zostanie zakończona. Jest to, cały powiat jest bardzo ciekawy pod względem turystycznym i sądzę, że tutaj należałoby wspierać władze samorządu, zarówno gminy, jak i powiatu, jeśli chodzi o poprawę atrakcyjności tychże miejsc, co byłoby oczywiście szansą na tworzenie nowych miejsc pracy, a więc na poprawę bytu mieszkańców miasta i gminy oraz powiatu wolsztyńskiego.
Wspominał, wspomniał pan o sali w Świętnie, a ja chciałbym pana zapytać, czy poprze pan budowę sali sportowo-widowiskowej w Wolsztynie?
Szanowni Państwo, doskonale znam osiągnięcia sportowe Wolsztyniaka i sądzę, że ta sala w perspektywie zapewne dla Wolsztyna, dla tej dyscypliny się należy. Rzecz tylko w tym, że tutaj um, musi być współdziałanie zarówno samorządu lokalnego, powiatowego, jak i e, tych dopłat do gier liczbowych. E, najpierw musi być decyzja formalna samorządu i środki zabezpieczone, a potem dopiero e, dotacja w postaci wysokości jednej trzeciej wartości kosztorysowej e, obiektu. I jeśli e, takie decyzje zapadną w samorządzie, e, to zapewne samorząd może liczyć na moje wsparcie w dwóch osobach, jako radnego sejmiku i jako posła.
Korzystając z tego, że mogę panem teraz porozmawiać, chciałbym zapytać o Zakopane. Był pan w delegacji w Seulu. Czy Zakopane ma jeszcze szansę?
Zakopane, szanowni Państwo, uważam, że to był, to była dobra myśl, aby zgłosić polskie miasto jako kandydata do organizacji Zimowych Igrzysk Olimpijskich. Właśnie w roku bieżącym obchodzimy osiemdziesięciolecie Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Po raz pierwszy w historii e, wolnej Polski i Polskiego Ruchu Olimpijskiego zdecydowano się zgłosić polską kandydaturę do organizacji Zimowych Igrzysk Olimpijskich. Ten czas został moim zdaniem dobrze wykorzystany, w szczególności jeśli chodzi o promocję Zakopanego, Krakowa, ale i całej Polski. To była jedna z najtańszych promocji Polski i Zakopanego na świecie. Natomiast Zakopane zapewne, mając te doświadczenia, z tego co jestem zorientowany, chce ponownie wystąpić o prawo organizacji Zimowych Igrzysk w dwa tysiące dziesiątym Roku. Niemniej jednak przystępując już do kolejnej batalii o prawo organizacji, trzeba mieć oprócz koncepcji komputerowej, obiektów, infrastruktury już konkretne osiągnięcia i dlatego też potrzebna jest modernizacja całej infrastruktury technicznej, to jest drogi, dalej obiektów sportowych, ich modernizacji i budowy oraz oczywiście starania się o organizację imprez o charakterze światowym, jak Pucharów Świata czy Mistrzostw Świata w dyscyplinach zimowych. No i trzecia płaszczyzna to oczywiście jest współdziałanie władzy rządowej z władzą samorządową. Chcę osobiście powiedzieć, że będę wspierał każde inicjatywy organizacji wielkich imprez sportowych, ale jeśli ta inicjatywa wychodzi od samorządu, jeśli jest to, to tylko powiedzmy wola jakiejś wąskiej grupy ludzi bez poparcia społecznego, to oczywiście zapewne nie spotka się to z, moją, z moim uznaniem. Natomiast w takim przypadku zapewne tak. I tutaj teraz w najbliższym czasie, w październiku, Sejmowa Komisja Kultury Fizycznej i Turystyki jakby ponownie spotka się z Komitetem Kandydatury Zakopane dwa tysiące sześć, ze Związkiem Międzygminnym Olimpiada dwa tysiące sześć, przeanalizuje to, co zostało zrobione, jeśli chodzi o wyścig do prawa organizacji Olimpiady do dwa tysiące szóstego roku i spróbuje określić jakby wspólne zadanie, jeśli chodzi o promocję na dwa tysiące dziesiąty, ale promocję, podkreślam, poprzedzoną już konkretami, jeśli chodzi o obiekty sportowe i infrastrukturę.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.